Siema, z tej strony scyxon! I dzisiaj otwieramy całego pasa Stumble Pass. Um, I sobie cały pas do otwarcia, jeszcze nie cały, bo będziemy tak o robić, klikamy, hop, hop, ale no, już nie mamy gemów, ale no tutaj stówka. Więc widzowie, otwieramy całego pasa. Zaczynamy od takich żetonów. Yy, żetony. Dobra. Żetony jakieś. Żetony i gemy. Gemy, o, gemy są fajne. Żetony. Gemy. Gemy. Dobra. Żeton, gemy. I możemy otwierać dalej całego pasa. Dobra. Mamy! Mamy sto czterdzieści, dobra, czyli się naliczyło. Dobra, teraz wracamy na sam początek pasa. Zaczynamy od emotek wszystkich. Emotka, korona, kroki. Na końcu sobie zostawimy same skórki, widzowie. Emotka, animacja. To jest skórka razy dwa, kroki, kroki, animacja, animacja. Dobra. I lecimy ze wszystkimi skórkami. Rzadkie lub lepsze, co nam wypadnie na tego Benz. Stój! Jest! Szkielet epic. No. Pierwsza moja skórka i takie coś. Wow. Oho, stój. No. No jakiś. A jeszcze duplikat. A to fajnie. Szczęśliwy spin, rzadkie lub lepsze i nam wypadnie. Stój, stój, albo panda, no dobra. Może być. Mogło być zawsze gorzej. W sumie tutaj nie mogło być gorzej. Bo dostałem rzadkie. Mogło być jedynie lepiej. No nie. Ale jeszcze duplikat. I co nam spadnie? I... Jest! Nietypowy. Ale nietypowe są takie fajne. A te rzadkie, epickie i legendarne nie są takie. Stój!
T-Rex, kolejny epic. Sobie... Aha, my już kończymy tego pasa. No to fajnie. I co nam wypadnie? Nie. Widzowie, co to się właśnie stało w tym momencie? Widzowie, um, my właśnie dostaliśmy legendarną skórkę Stumblebot M K trzy. Dobra, pisałem do Adesiaka. Um, widzowie, ten report jest nawet fajny, mi się podoba. Ale widzowie, legendarna skórka. O nie, nie. I duplikat. No widzowie, przecież jeszcze będziemy sobie otwierać tamte. Za... I tu nie, no i... No dobra. Pilot Crusher. Dobra, jeszcze w sumie dużo nam zostało tych skórek. Dobra. I co nam wypadnie? Epicki. No dobra, może być. Ekstremator. X D. Szczęśliwy spin. No wolałem już. No dobra, może w sumie być. I co będzie? O, no dobra, może być. Zawsze więcej skinów mamy niż tak normalnie, gdyby nie mieliśmy. Ja bym chciał mieć wszystkie. Na pewno będzie ciężko zrobić coś specjalnego. I, i najgorzej będzie zdobyć tego ostatniego skina, którego nam będzie brakować. Tego ostatniego. Oczywiście nie licząc tych coś specjalnego. Stój! Wolałem już tego piłkarza. Bo to jest chyba... Nie, to jest jakiś nieznany. A Może niektórzy go znają, to jest ten Thomas Score. Ale wolałem takiego piłkarza niż w ogóle jakiegoś innego skina. Stój! Jest. Mówię, jak ja mówię stój, a to już zwalnia. Co ja ominąłem żetony. To mówi, to się zatrzymuje. Ej. Stój! A nie myślałem, że to się zatrzyma X D. Dobra, stop. Jeszcze. Aj. Ała, ale mi szczykło. Ała, ale mnie boli. Dobra, my już kończymy tego pasa chyba. Całego. I co będzie? Nie, nie wiem, duplikat. O, jakiegoś piłkarza bym chciał. I co będzie? Co będzie? Stój. Nie, nie, nie. Jest. Jakbym dostał duplikat legendy, to ja nie wiem, co bym zrobił. Ja nie wiem, co bym zrobił, gdybym dostał duplikat legendy, widzowie. Rozumiecie? Nie! Stój! Jest! Ja nie chcę dostać duplikata legendy, bo przecież ja zmarnuję swoje ten. Swojego jednego spina. I akurat jest zawsze ten robot. Stój! Dobra, jedź. W sumie taki piesek fajny. I to. Obejmij innych graczy. I widzowie, kupimy sobie dwa takie ospiny. I co nam wypadnie? No i duplikat. No. Okej. Dwa duplikaty? W sumie nam się dwa losy wrzuciły. Może wyszliśmy na minus trochę o dyszkę, ale... Nie! Gdybym dostał legendę znowu drugi raz. Stój! Jest! Druga legenda! Wytyf! Co tu się dzieje na tym odcinku? Gdyby to, co się tutaj dzieje, to ja nie wiem. Ja naprawdę nie wiem, co się tutaj dzieje. Jeśli...
Dobra, widzowie, otwórzmy sobie jedną tą. Ja bo chciałbym takie jakieś fajne, nietypowe. Mhm. Piłkarza nie będzie. A skąd, jakie są piłkarze? Chyba z tych rzadkich. Albo nietypowe. To jest Roberto. Ale na, na przykład Messi. Znaczy Lionel Messi to się nazywa. To są ci, co się biją. Roberto. O, Lionel Messi to jest nietypowa. Cristiano Volda. Dobra. <clears throat> Czyli w sumie tego nam się nie opłaca, bo my potrzebujemy nietypowe. Nietypowe. Tak. Dobra, dostał Lionela Messiego. To ja nie wiem. Dobra, otwórzmy trzy paki. Dobra. No dobra, może być. No to już na piłkarza chyba widzowie nie ma szans, ale... No nie. Ale w ogóle nie widziałem nigdzie tego. Sami wiecie kogo piłkarza. Boże, siedem. Nie, my chcemy jeden. I co nam wyjdzie? Jakby wyszło coś specjalnego. Król, okej. Lord Byron. Dobra, widzowie, mamy legendarną skórkę, nawet dwie. No ta jest lepsza. Ta. Lecimy gierkę. Widzowie, co tu się stało na tym odcinku, to ja naprawdę nie wiem. Dwie legendy. Widzowie, może to jest ze skórki Epic, z koła epicznego, ale i tak. Przecież tam było jeszcze Epic. Epic i jeszcze ten. Czemu? Czemu nie mogłem iść? I jeszcze rzadkie. No już wchodzą na windę.
Ale przeszłem ładnie. Nie! Ja... Widzowie, tutaj nawet nie ma po co dawać checkpointa. Ale to powinien być przynajmniej, a nie. Już się kwalifikują. Ja nie wierzę. Widzowie, tam powinien być checkpoint. Checkpoint powinien być wszędzie, po każdej przeszkodzie. Ale scam. Dobra, lecimy dalej. Dobra. I co my tutaj mamy? Dobra. Boże święty. Dobra, hop. No nie gadaj. Ale pobiłem graczy. Dobra. Już jedna osoba przyszła. Nie, to ja zrobiłem. Co? Dobra. Przeszłam. Więc jest fajnie. Dobra, co nam wylosuje? Jaką gierkę i Ice Hikes? No dobra. Widzowie, jest tutaj jeden hack. On dużo na pewno daje, ale go... No, widzicie. No, jednemu typowi się udało, jednemu praktycznie z dziesięciu. Eee, więc tego się trzeba nauczyć. Dobra, i chyba nie przeszliśmy, bo tu są gracze przede mną. Jest jeden gracz. Ja się od razu kwalifikuję! Jest! Pierwszy, bo tamten typ se nie skoczy. Jak typ leci. Dobra, przyszliśmy. Finał. Widzowie, widzicie, zmiana skina, legenda i od razu finał. Tak, to było jakieś cheatowanie. A sobie jeszcze nie... Jaki ja głupek, nie dałem tej najnowszej emotki, co mam. Przytrzymywania. To mi to w ogóle daje ten przycisk. Tutaj. Nie wiem, jakiś dziwny taki. Mam jakiś dziwny przycisk, a nie, bo to będzie od tego. Dobra, Boże święty, ja się bawię krzesłem. Dobra, przeszłam.
Idę chyba trudniejszy, ale czasami to się udaje. Na przykład teraz mi. Jest! Pierwszy raz mnie to chyba uratowało. E. Na pewno niektórym się uda na barierkę. Nie! Nie gadaj, jak ten przy... Czekajcie, muszę to zobaczyć. Ja! Jak typ się musiał wkurzyć! Jak on musiał się wkurzyć! Widzowie, wy to widzieliście, ale w ogóle ile mamy skinów? To nie jest ogromna ilość, ale no... Emotki. Użyj za G G. To użyj za emotkę. Emotkę płaczu. Użyj za emotkę płaczu. Pompeczki. Down. Możemy użyć za to, dobra. Jeszcze animację. To jest głupia. Nie, tam sobie bierzemy. Ja bym chciał to. O kurde. A to? Nie no, to jest głupie przecież. To użyj i kroki jeszcze. Są takie serca. Chciałbym to cash. Albo ten pożar, o. Są nutki i ha ha ha. Tak to mam takie, nie no, takie to jest głupie. Weźmiemy sobie haha. I teraz widzowie, chcę tą emotkę przetestować przytrzymywaniem. Mogę nawet nie przejść. Już mnie to w ogóle nic nie obchodzi teraz, tylko sprawdzić emotkę. Ja. O, Tidefall. Eh. Idealne do sprawdzenia wręcz. Pod czwórką to mam, dobra. Dobra. E. O kurde, zaraz co nie przetestuję, widzowie. Cztery. Czy kogoś złapałem? Złapałem typa! Razem z typem się spadłem. No. Dobra. Um. Nie, tutaj nie tańczą. Chcę też zobaczyć, jak oni się tańczą. Jak moja postać tańczy, więc raz se przejdę. Um.
Wychodzimy. Odbierz, zagraj, dobra. Ale ciekawe, czy ten typ przeszedł. Jak on nie przeszedł, jak on musiał się dziwnie czuć. Było tam tyle graczy i akurat na niego to wypadło. Ja. Oho. No. Cannon Climb za bardzo, no tutaj nie mam jak, jakby ten, po co tutaj kogoś przytrzymywać. Ale no. Czekajcie, wolałbym to pod jedynką, więc sobie potem to... No. No. Stój, żeż! No i bardzo dobrze ci tak. Nie. Chodź! Ja chciałam tego jednego typa złapać i go rzucić. Tak, na serio. Ale to muszę sobie to pod jedynką. No i piękny taniec, widzowie, to, to ja rozumiem. Takie tańce. To, no. Trzeba umieć, trzeba. Dobra, floor flip. Czekajcie, tutaj będzie... No nie. To jest idealna mapa do łapania. No nie gadaj, że nikogo nie złapałem. A ja nawet... Boże święty. Co? Dobra, chcę już kogoś rzucić. Stój! Stój, żeż! No i po co spadłeś? Kurde, nie spadła. Ale typa porobiłem. Dobra, już się kwalifikują. Ale se spadłem w dziurę. Dobra, widzowie, my już będziemy kończyć ten odcinek, to to, to, to zostawiajcie suba, łapkę i dzwoneczek, bo na sto subskrypcji projektuję swojego pada z Xboxa, to na.